Dziękuję, Rafik. Dziękuję, Wiktor. Za suba.
Kogoś tu chyba
Nie, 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 nie.
Kevin małpa Benek małpa Jasiu.
Nie!
500 złotych. To na grubo lecimy, smacznego.
Dobra. Poza widza Winiego, poza widz Winiego. Dobra. Kevin, Bedek i Jasiu. Jak zawsze wejście macie mocne. Pozdrawiam was serdecznie, chłopacy. Bardzo, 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 to bardzo wam naprawdę <laughs> bardzo dziękuję. Cześć, Matmek. Jak tu mam jakichś shoterów, można szopować. Na pewno chłopakom się.